Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Jedną z liczb, które spełniają nierówność minus x do piątej plus x do trzeciej minus x mniejsze od minus 2 jest. W tym zadaniu nie ma jakiejś tam super metody, po prostu trzeba popodstawiać po kolei odpowiedzi i sprawdzić, która jest prawidłowa. Zacznijmy od jedynki, czyli byśmy mieli minus 1 do piątej plus 1 do trzeciej minus 1 mniejsze od minus 2. Minus 1 do piątej to jest minus 1, plus 1 do trzeciej, czyli plus 1, odjąć 1 mniejszy od minus 2, czyli mamy minus 2 plus 1 to jest minus 1, ma być mniejszy od minus 2. Oczywiście to nie jest prawda, gdyż na osi tu jest minus 2, tu jest minus 1, czyli minus 1 jest większa od minus 2 i odpada. Odpowiedź B, czyli za x wstawiam teraz minus 1, czyli mamy minus minus 1 do piątej, dodać minus 1 do trzeciej, minus minus 1 mniejszy od minus 2. Minus 1 do piątej to jest minus 1 i minus z przodu, czyli 1. Odjąć 1 plus 1 mniejszy od minus 2. 1 odjąć 1 skracamy, czyli mamy 1 mniejszy od minus 2. 1 mniejszy od minus 2 oczywiście to jest fałszywe stwierdzenie. C. Mamy minus 2 do piątej plus 2 do trzeciej minus 2 mniejszy od minus 2. Mamy minus 32 plus 8 minus 2 mniejszy od minus 2. Minus 32 odjąć 2 to jest minus 34 plus 8 to jest minus 26 mniejsze od minus 2. Zobaczmy, to jest prawdziwe. Tutaj mamy 0, tu mamy minus 2, tu mamy minus 26, czyli jest to odpowiedź C.